Drodzy bracia i siostry w Chrystusie, dzisiaj wyruszamy w fascynującą podróż przez historię Kościoła, prowadzeni światłem wiary i natchnieniem Ducha Świętego. Tematem naszej opowieści jest Leon XIV i historia papieży Leonów. Narracja, która łączy nas z wielkimi duchowymi przywódcami, którzy przez wieki nosili imię Leon i prowadzili Bożą Owczarnię z odwagą, mądrością i miłością. Zapraszam Was, byśmy razem przeszli tę drogę, jakbyśmy przeglądali stronice Świętej Księgi, odkrywając, jak ci ludzie, wybrani przez Pana, kształtowali Kościół i pozostawili głębokie ślady w naszej wierze. Przygotujcie swoje serca. Otwórzcie umysły i chodźcie ze mną, bo ta historia nie jest tylko o papieżach, ale o tym, jak Bóg działa przez swoich sług, by prowadzić nas ku prawdzie. Imię Leon brzmi potężnie w tradycji chrześcijańskiej. Lew, symbol majestatu i ochrony, przypomina nam o lwie z Judy, naszym Zbawicielu Jezusie Chrystusie, który panuje z mocą i miłosierdziem. Kiedy papież wybiera to imię, przyjmuje na siebie ogromną odpowiedzialność. Być strażnikiem wiary, obrońcą prawdy i pasterzem, który prowadzi z niezłomnością, ale też z łagodnością. Na przestrzeni wieków 13 papieży przyjęło imię Leon, każdy z nich odciskając swoje unikalne piętno na Kościele. Dziś jednak szczególną uwagę kierujemy na Leona XIV, Roberta Francisa Prevosta, wybranego 8 maja 2025 roku na 267. następcę świętego Piotra, pierwszego papieża z Ameryki Północnej. Zanim jednak zgłębimy jego historię, cofnijmy się w czasie, by poznać wielkich papieży Leonów, którzy przed nim prowadzili Kościół, ludzi, którzy z wiarą zmieniali bieg dziejów. Zaczynamy od świętego Leona I, zwanego Wielkim, który objął papiestwo w 440 roku. Był to czas wielkich niepokojów. Imperium Rzymskie chyliło się ku upadkowi, najazdy barbarzyńców zagrażały stabilności, a herezje, takie jak nestorianizm i monofizyt, dzieliły wiernych. Leon I nie był tylko administratorem, był gorliwym pasterzem, błyskotliwym teologiem i niezłomnym obrońcą ortodoksji. W swoim słynnym Tomusie do Flawiana jasno określił doktrynę wcielenia, stwierdzając, że Jezus Chrystus jest jedną osobą z dwiema naturami, boską i ludzką, złączonymi bez zmieszania. Ta prawda, ogłoszona na Soborze Chalcedońskim w 451 roku, pozostaje filarem wiary chrześcijańskiej. Leon I nie ograniczał się jednak do dysput teologicznych. Tradycja głosi, że w 452 roku stanął naprzeciw Attyli, króla Hunów, u bram Rzymu, przekonując go, by oszczędził miasto. To spotkanie, choć owiane legendą, ukazuje, jak siła wiary może zmienić bieg historii.
Święty Leon Wielki uczy nas, że być lwem to łączyć stanowczość z pokorą, odwagę z współczuciem i absolutną ufność w Bożą opatrzność. Inni papieże Leonowie również odcisnęli swoje piętno na Kościele. Leon II w VII wieku wspierał liturgię i jedność Kościoła, umacniając więzi między Rzymem a kościołami wschodnimi. Leon III w XV wieku koronował Karola Wielkiego na cesarza Świętego Cesarstwa Rzymskiego, co symbolizowało sojusz między Kościołem a władzą świecką, kształtując średniowieczną Europę. Leon IV w XX wieku stawiał czoła najazdom Saracenów, budując mur leoniński, który do dziś chroni Watykan. W XIX wieku Leon XIII, zwany papieżem społecznym, wydał encyklikę Rerum Novarum, która broniła praw pracowników i godności pracy w dobie rewolucji przemysłowej. Każdy z tych ludzi w swoim czasie odpowiedział na wyzwania epoki z niezachwianą wiarą. Pokazują nam, że bycie papieżem to więcej niż rządzenie. To bycie duchowym ojcem, sługą sług Bożych, gotowym oddać życie za owczarnię. Ich historie przypominają nam, że Kościół mimo burz pozostaje niewzruszony, bo jego fundamentem jest Chrystus. Wyobraźmy sobie teraz, jak wyglądałby papież Leon w naszych czasach? Odpowiedź znajdujemy w osobie Leona XIV, Roberta Francisa Prevosta. Urodzony w Chicago w 1955 roku, przez ponad 3 dekady służył jako misjonarz w Peru, gdzie stał się obywatelem i biskupem. Jego wybór na papieża, z ponad 100 głosami w konklawe, odzwierciedla zaufanie kardynałów do jego zdolności do jednoczenia Kościoła i kontynuowania dziedzictwa Franciszka z naciskiem na miłosierdzie, dialog międzyreligijny i obronę godności człowieka. Leon XIV, inspirując się Leonem XIII, pragnie budować sprawiedliwszy świat, w którym każdy jest szanowany. Jego życie, naznaczone służbą ubogim, jest świadectwem Ewangelii. Jak będzie wyglądało jego papiestwo? Tylko Bóg wie, ale możemy ufać, że Duch Święty go prowadzi. Kontynuując naszą podróż, spójrzmy na innych papieży Leonów, którzy ukształtowali Kościół w mniej znanych, ale równie ważnych momentach. Leon IX w XII wieku był reformatorem walczącym z symonią, kupowaniem urzędów kościelnych i dążącym do odnowy moralnej kleru. Choć nie udało mu się zapobiec schizmie między Kościołem Zachodnim a Wschodnim w 1054 roku, jego wysiłki na rzecz jedności pozostają inspiracją. Leon II w XVI wieku, choć kontrowersyjny z powodu sprzedaży odpustów, które wywołały reformację, był mecenasem sztuki, wspierając Rafaela i Michała Anioła, których dzieła wychwalały Boga przez piękno. Ci papieże ze swoimi cnotami i słabościami przypominają nam, że Bóg wybiera niedoskonałych ludzi, by realizowali Jego dzieło, przemieniając ich ograniczenia w narzędzia łaski.
Ich historie uczą nas pokory i zaufania, że Bóg działa nawet w najtrudniejszych czasach. Wróćmy do Leona XIII, którego encyklika Rerum Novarum była odpowiedzią na wyzwania rewolucji przemysłowej. Broniąc praw pracowników i sprawiedliwości społecznej, pokazał, że wiara katolicka ma coś do powiedzenia w kwestiach ludzkich, zarówno duchowych, jak i materialnych. Jego wizja społeczeństwa opartego na solidarności zainspirowała Leona XIV, który w swojej pierwszej homilii podkreślił miłosierdzie jako serce misji Kościoła. Jako augustianin Leon XIV żył wśród ubogich w Peru, ucząc się ich języka i kultury. Jego doświadczenie jako biskupa Chiclayo i prefekta kongregacji do biskupów przygotowało go do przewodzenia Kościołowi w świecie pełnym podziałów, kryzysów ekologicznych i wyzwań etycznych. Jego wybór imienia Leon jest obietnicą kontynuacji misji budowania sprawiedliwszego świata, w którym Kościół jest blisko tych, którzy cierpią. Drodzy bracia, zanim pójdziemy dalej, chcę was zaprosić do czegoś specjalnego. Jeśli ta historia porusza wasze serca, jeśli czujecie obecność Boga, rozważcie subskrypcję naszego kanału. To nie tylko kliknięcie przycisku. To dołączenie do wspólnoty braci i sióstr, którzy chcą wzrastać w wierze i dzielić się miłością Chrystusa. Mam dla was wyzwanie. W komentarzach podzielcie się imieniem świętego lub papieża, który inspiruje waszą drogę wiary i dlaczego. Może to święty Leon Wielki, Leon XIII, a może ktoś inny, kto naznaczył wasze życie. Wasza historia może zainspirować innych, więc nie bójcie się jej opowiedzieć. Razem budujmy przestrzeń komunii i nauki, bo Kościół to rodzina, a wasz głos ma znaczenie. Gotowi na dalszą podróż? Przechodząc do mniej znanych papieży Leonów, spójrzmy na Leona V, który w XX wieku miał krótki pontyfikat, ale stawiał czoła politycznej niestabilności. Jego życie, choć słabo udokumentowane, przypomina, że nawet ci, którzy działają w cieniu, są narzędziami Boga. Leon VI i Leon VII, również z XX wieku, zmagali się z walkami o władzę, ale starali się umocnić duchowy autorytet Rzymu.
Leon VII w X wieku rządził w czasach kontrowersji, a Leon XI w 1605 roku, mimo zaledwie 27 dni pontyfikatu, pragnął reform i pojednania.
Ci papieże uczą nas, że wielkość nie zawsze jest widoczna. Być lwem czasem oznacza cichą służbę, ufając, że Bóg widzi to, co świat pomija. Ta pokora jest bliska Leonowi XIV, który jako misjonarz w Peru żył wśród ubogich, nie szukając chwały.
Leon XIV, Robert Francis Prevost, jest papieżem stworzonym na nasze czasy. Jego augustiańska formacja, oparta na zasadzie jedno serce i jedna dusza zwrócone ku Bogu, ukształtowała pasterza, który idzie na peryferię. Jako papież staje przed światem pełnym nierówności, wojen i sekularyzmu. W swoich pierwszych słowach wezwał do miłosierdzia, obiecując Kościół, który słucha i wychodzi naprzeciw cierpiącym. Jego wielokulturowe doświadczenie przygotowuje go do przewodzenia globalnemu Kościołowi, gdzie jedność w różnorodności jest kluczowa. Jako pierwszy Amerykanin na tronie Piotrowym łączy obie Ameryki z resztą świata, niosąc przesłanie nadziei. Jego pontyfikat dopiero się zaczyna, ale już widzimy w nim echo odwagi świętego Leona I i wizji Leona XIII. Wybór Leona XIV wzywa nas do spojrzenia na naszą własną misję. Każdy z nas przez chrzest jest powołany do bycia lwem w swojej społeczności. Może nie walcząc z najeźdźcami czy pisząc encykliki, ale żyjąc wiarą z odwagą, kochając hojnie i świadcząc o Chrystusie czynami. Leon XIV przypomina, że Kościół to nie tylko papież czy biskupi, ale my wszyscy, zjednoczeni w miłości Bożej. Jak możemy odzwierciedlić odwagę i współczucie papieży Leonów? Jak możemy być narzędziami miłosierdzia, o którym mówi Leon XIV? Te pytania skłaniają nas do autentycznego życia wiarą, wiedząc, że Bóg nas podtrzymuje, tak jak podtrzymywał papieży Leonów. Na zakończenie tej podróży zapraszam Was z całego serca, byście dołączyli do naszej rodziny wiary na tym kanale. Subskrybujcie nie tylko po to, by oglądać więcej takich treści, ale by stać się częścią wspólnoty, która razem szuka Chrystusa. Podzielcie się w komentarzach swoimi historiami, jak Kościół dotknął waszego życia. Może to doświadczenie z parafii, chwila modlitwy czy coś, czego nauczyliście się z tego filmu. Powiedzcie, co was poruszyło, odwaga świętego Leona Wielkiego, społeczna wizja Leona XIII czy nadzieja, którą wnosi Leon XIV. Wasze słowa mogą rozświetlić wiarę innych. Stańcie się częścią tej przestrzeni, gdzie nasze głosy łączą się, by chwalić Boga. Niech Pan nas prowadzi, dziś i zawsze.